Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnym unboxingu w Zawierciu. Przyjechałem na święta, ale, ale już nie będzie tutaj w Zawierciu unboxingów w warunkach polowych, bo kupiłem sobie nowe lampy do Krakowa, więc stare są w Zawierciu. Także możemy nagrywać już, myślę, bez jakiejś straty na jakości. Paczka, o której Wam mówiłem, już na relacji na YouTubie ze strefy kostek. Paczka w sumie nieduża, ale ciężka i o dużej zawartości, a raczej o dużej wartości, bo w środku kostki o kosztujące no prawie tysiąc złotych, także myślę, co, co mną kierowało, żeby tak drogą paczkę unboxować. No wy, wy mną kierowaliście, także zapraszam do obejrzenia. Tak jak zapowiedziałem, przed wami jedna w sumie z droższych paczek, jaką unboxowałem. Nie mówię tu o ogromnych paczkach, które kiedyś unboxowałem od magicznej kostki, ze względu na to, że robiłem prezentację produktów. Tamte były pewnie dużo więcej warte, ale no tam było na przykład sześćdziesiąt kostek. Tu w środku jest zaledwie kilka kostek, a jednak wygrywają one z tamtymi swoją wartością. Słuchajcie, śrubokrętem sobie otworzymy, bo nie znalazłem żadnego nożyka, a chciałem jak najszybciej tą paczkę odpakować. No jak już widzicie na starcie, zaledwie pięć kostek. Zaledwie pięć kostek. Ale jakich kostek? Coś, o co mnie prosiliście, Gan trzy pięć sześć X. Kostka, no najdroższa aktualnie kostka trzy na trzy, ogólnie dostępna. Jest to wersja I P G V pięć, jeszcze jest wersja Numerical. Szczerze nie pamiętam, która z nich jest teraz lepsza. Wiem, że jedna z nich ma fajniejszą regulację. Akurat gdy zamawiałem, to dostępna była I P G V pięć. Jeśli chodzi o wersję Numerical, no to wiem, że jest już teraz dostępna. Także, czekajcie, ja sobie tak przyciemnię, bo widzę, że troszkę mamy przepalone, przepalony obraz. Jasno jest, niestety. Niestety, niestety. No ale mamy wersję V pięć i jak będzie potrzeba, to i wersję Numerical zrecenzujemy. Co dalej? Odłożę sobie ten śrubokręt. Mamy kostkę Spark siedem na siedem. Jest to siódemka X-Men Design od Mofange. Ja uwielbiam produkty X-Men Design, więc cieszę się, że będę mógł też przetestować kostkę Spark. Mamy WeiLonga W R M. Jest to WeiLong mm, oczywiście związany z rekordem trzy czterdzieści siedem sekund, e, ustawiono, ustanowionym jako no, ostatni ustanowiony rekord, tak? Rekord oficjalny World Cube Association trzy czterdzieści siedem, wow, niemożliwy jak dla mnie czas. No i jest to kostka, która jest niezwykle podobna do G T S trzy M, z tym, że z tego co kojarzę ma takie magnesy jak L M. Przede wszystkim W R oznacza również without ridges, czyli bez tych takich krawędzi pogrubionych, ale podobno delikatnie różni się budową. Co dalej? pięć na pięć Little Magic od Yuxina, magnetyczna, podobno świetna piątka.
Uznałem, że trzeba to sprawdzić. I ostatnia rzecz, ciekawostka, ale fajna ciekawostka. Treasure Box, Magic Box, nie wiem jaka jest jego oficjalna nazwa, chyba Treasure Box. Jest to kość od Yuxina, ale śmiesznie, tu jest coś. Zobaczcie, ten jeden pasek jest doklejony, ciekaw jestem czemu. Jest to skrytka, jest to skrytka, którą można otworzyć w momencie, gdy jest ułożona kostka. Zaraz wam to pokażę. I jeszcze bonusiki od strefy, dużo bonusików. Ołówek, strefa kostek, ok. Długopis, strefa kostek, super. Ostatnio tak się nudziłem na zajęciach, że zgubiłem sprężynki z dwóch długopisów. Krówki, no na osłodę coś zawsze fajnego. Widzę też, że jest logo strefy kostek. I ostatnia rzecz, którą tutaj mamy. Ok, w środku zamówienie, fakturka, czy tam paragon, dowód zakupu, o. No i mamy instrukcję, poradnik do układania kostki L B L i Friedrich. Mamy instrukcję od strefy kostek, cała notacja, wszystkie algorytmy do Friedricha, yy, jeśli chodzi o F dwa L, jeśli chodzi o O L L, P L L. No, troszkę tego jest i skrócone takie. Jak widzicie, tu jest skrócony bardzo poradnik do L B L na siedem kroków. Cross od razu robiony. Fajna rzecz, na pewno dla początkujących super sprawa, dla bardziej zaawansowanych osób raczej wnętrze się przyda. Dobra, bo tak naprawdę nic jeszcze nie otworzyliśmy żadnej kostki, a ja się rozgaduję jak zawsze. Ale wy chyba lubicie długie unboxingi, tak mi się wydaje, że, że nigdy nie narzekacie. To co? Gana zostawimy sobie na koniec, wcześniej, potem Weilonga, tutaj Sparka, piątkę. Zacznijmy od tego. Zacznijmy od Treasure Boxa. Coś, co mi się bardzo spodobało, widziałem to pierwszy raz na zawodach w Mielcu, miał to Józek. Treasure Box. Zwykła kostka, która chodzi, powiem wam, że nawet, nawet dobrze, nawet bardzo dobrze. Myślałem, że to będzie dużo gorzej chodziło, albo wspominałem taką kostkę chodzącą dużo gorzej, ale możemy sobie wcisnąć center, jeśli dobrze pamiętam, i odkręcić całą górną warstwę, dzięki czemu będziemy widzieli zawartość. Wszystko się opiera na kuli i do środka do tej kuli coś możemy włożyć. Jeśli mamy coś, co jest dla nas ważne, czy to jakaś biżuteria, czy cokolwiek innego, możemy to tutaj schować, a następnie z powrotem sobie wkręcamy górę. Nie wiem tylko, w którym momencie ona ma zaskoczyć. Czy to powinienem jakoś nacisnąć, czy, czy chyba za mocno to wcisnąłem i powinno sobie jakoś samo zaskoczyć. Dobra, nie zepsuj, Radek, Radek, nie zepsuj, nie, nie zrób tego błędu. Bo to jeszcze się nie porusza. O, no i tutaj by było, wiem, że dla oglądalności powinienem zepsuć tą kostkę. <laughs> Ale ja nie chcę jej psuć, w żadnym wypadku nie chcę psuć. Nie pamiętam, jak ją się skręcało. Bo chyba ją za mocno Wcisnąłem, a tutaj widzę, czuję ograniczenie siły. To odskoczyło. To też odskoczyło. No dobra. Jest skręcona. Czyli gdzieś za mocno wcześniej wcisnąłem ten center i dlatego nie chciało nam to odskoczyć. Jak widzicie, normalnie kostka oczywiście się nie odkręca. Można nią kręcić, a dopiero po wciśnięciu centra możemy zacząć odkręcać. Fajna sprawa, fajna ciekawostka. Myślę, że wiele osób powinna być tym zainteresowana. Do kolekcji super sprawa. Jak macie kolekcję kostek, na półce może stać, nikt by się nawet nie zainteresował, bo zobaczy, że są po prostu kostki, a tak naprawdę jest to tajna skrytka i w środku możecie, tak jak mówiłem, mieć na przykład biżuterię, ale i podejrzewam, że pieniądze, jakieś banknoty bardziej zwinięte by się zmieściły też bez problemu. Przechodzimy do kostki pięć na pięć Yuxin Little Magic. Seria Little Magic, jak dobrze wiemy, stała się bardzo popularna, jest popularna i jest to dobra seria, jest to po prostu dobra seria. Sprawdźmy, jak prezentuje się piątka, która jest, tak jak mówiłem, magnetyczna. Magnesy czuć jak najbardziej, te na środkach są fajne, mocne. E, oczywiście magnesy na środkach muszą być mocniejsze w większych kostkach, dlatego, e, a te zewnętrzne słabsze, bo gdyby te zewnętrzne były słabsze, mocniejsze, przepraszam, jakby te były mocniejsze od środkowych, to wtedy poruszając zewnętrzną warstwą od razu łapałaby nam się ta druga, a tego oczywiście nie chcemy. Chcemy mieć pewną swobodę i mieć pewność, że gdy ruszamy zewnętrzną warstwą, to środkowa stoi w miejscu. Na tej zasadzie. Tu już jest gorzej, <laughs> niestety, bo te magnesy są mocne, ale mało kto tak trzyma kostkę, żeby ruszyć. Pewnie obydw- wszystkie trzy warstwy trzymamy, żeby dwoma poruszyć. Raczej mało kto tak by robił. No i co, jak się porusza? No powiem wam, że szczerze jestem zawiedziony. Jestem zawiedziony, że po raz kolejny niedroga piątka porusza się dużo, dużo lepiej od mojej piątki. Wow, naprawdę ludzie mieli rację mówiąc, że jest to fajna piątka, bo rzeczywiście nie czuć tu w ogóle tego, że była to tania kość. Jest to dobrze poruszająca się kostka pięć na pięć, w dodatku magnetyczna. Te magnesy da się wyczuć. Wow, fajna, fajna, naprawdę fajna kostka. Chętnie ją przetestuję i myślę, że na pewno no nie zawiódłbym się, jakbym wymienił swoją aktualną piątkę, czyli W, W, Wuhuang, Wushuang? Kurczę, nie pamiętam tej nazwy. Mam zwykłą piątkę od Mofangę, wymienił na coś takiego. Dobra, lecimy X-Men Design. Pudełeczko rozsuwamy w tą stronę, wyciągamy ze środka siódemkę, pudełeczko zamykamy. Sama siódemka nowiutka, zafoliowana. Oczywiście złote logo X-Men Design, ale pozwólcie, może wyjmę ją z folii najpierw.
Złote logo X-Men Design świadczy o tym, że jest to kość magnetyczna. Firma ta, firma Mofange przyjęła, że oczywiście mamy czarne logo przy zwykłej kości, a złote w wypadku przynajmniej serii X-Men Design przy kościach magnetycznych. Szóstka Shadow M od X-Men Design jest według mnie świetną kością, strasznie mi się podoba jej feeling, to jak się porusza i mam nadzieję, że doświadczę tego samego w Sparku. Mam siódemkę Wuji od Mofange, jest ona zmagnetyzowana przez Marcela Nycza. Zobaczymy, jak się porusza Spark. Z tego co wiem, jest to kość lepsza, ale zaraz sprawdzę na własnych, na własnych palcach w sumie. No, no, zgadzam się. <laughs> Zgadzam się, że teraz te wszystkie kostki... Jestem pełen podziwu, że co chwilę wychodzą nowe kostki i że one mimo tego, że cały czas wydaje mi się, biorę tą kostkę teraz do ręki i powiedziałbym, wow, to już jest tak świetna siódemka, no nie da się zrobić lepiej, lepszej siódemki. Ona się już porusza świetnie, naprawdę. Płynnie, szybko, bardzo przyjemnie, ten feeling jest taki mięciutki. A znając życie, za pół roku wyjdzie kolejna siódemka i będzie jeszcze lepsza. Ja jestem pełen podziwu, jak oni to robią. Jeszcze w, trój, w trójkach to rozumiem, bo to są kostki, które nie mają zbyt skomplikowanej budowy, ale w siódemkach, kurczę. Przecież tu pole do manewru nie jest aż tak duże jak w kostce trzy na trzy ze względu na wielkość elementów, złożoność wnętrza, a jednak są w stanie co chwilę robić fajniejsze kostki. Naprawdę fajna siódemka, poukładam trochę, pomierzę sobie czasy, zobaczę, czy uda mi się poprawić moje aktualne czasy. No ale lecimy dalej. WeiLong W R M. Z ciekawości, z ciekawości zamówiłem również tą kostkę, ponieważ tak jak mówię, jest z tego co wiem troszkę inna. Fajnie wypakowana zawartość. To jest coś, co się ceni. Otwiera się taką kostkę i człowiek sobie myśli, że naprawdę zamówił produkt premium, bo to nie jest kostka i pusta przestrzeń w pudełku, co też często prezentuje się ładnie, przyznaję, ale to jest fajne, że byli w stanie jakoś to zagospodarować. Duże pudełko. Dobra, <laughs> co, cofam. Jedna rzecz. Kostka i przestrzeń pusta. <laughs> Oczywiście tam jest pusta przestrzeń. No ale okej, dobra, no jest pusta przestrzeń, ale jest też troszkę rzeczy w środku. O, fajnie nam się otworzyło. Otwieramy pudełeczko i co tutaj mamy? Mamy dużo rzeczy, co się ceni. Przede wszystkim jakieś zwinięte tutaj od Moyu małe instrukcje. Ale już Wam mówię, co nam znajduje się w środku. Oczywiście jest też sama kostka, ją sobie wyciągniemy. A tu jakieś takie rzeczy, reklamy, no to tym już się nie będziemy teraz zajmowali, myślę. Odłożę to w ten sposób.
Co tutaj jest? Oczywiście mamy śrubokręcik, który moju dodaję. Mamy te cosie. Kiedyś nie wiedziałem, czym są te cosie. Teraz, jeśli się nie mylę, to służą one do regulacji. Jeśli rozbieramy kostkę i mamy sam krzyżak, to możemy sobie, akurat mamy tutaj dodatkowy krzyżak, więc mogę Wam to zaprezentować. Możemy sobie takiego cosia przytrzymać przy krzyżaku. Jak widzicie, on jest idealnie dopasowany i z jego wykorzystaniem dokręcamy sobie centry. Maksymalnie tak, jak nam tutaj pozwala ten cały coś i wtedy dokręcając wszystkie centry zgodnie z ustawieniem tego, będziemy mieli pewność, że są one dokręcone równo. Także do tego nam te dziwne plastikowe cosie służą. Też się cieszę, że już się dowiedziałem. Mamy krzyżak, jak mówiłem. Mamy system cały śrub ze sprężynami e, oraz z tym takim przeskakującym czymś, kolejnym cosiem. E, to oczywiście jest do tension, kurde, polskiego słowa na tension mi brakuje. Oczywiście mamy tutaj dwie formy regulacji, jeśli chodzi o, o Weilonga, wprowadzone już w G T S trzy e, i działają one w ten sposób, że jesteśmy w stanie poza tym, że regulować dociśnięcie śruby, to samą sprężynę możemy sobie skręcić jeszcze bardziej. Tu mamy oczywiście taki dynks mały do regulacji właśnie tej drugiej i mamy też dodatkowe magnesy. Oczywiście jest w środku accessories box, jest w środku dużo pustej przestrzeni, którą Wam pokazałem. No dobra, jednak zostawili pustą przestrzeń, pewnie można było tam wcisnąć chociażby cube baga, ale i tak szacun, że jakoś to pudełko zagospodarowali lepiej niż to bywało w przeszłości. Sama kostka w takiej podstawce. Podstawkę oczywiście możemy sobie to wstawić tutaj, żeby kostka jakoś stała ładniej, ale pudełeczka fajne, podoba mi, podoba mi się stosowanie tych pudełek, szczególnie, że mając ich dużo, można ustawiać jedno na drugim. I sama kostka. Kostka jest kolorowa, jest to WeiLong G T S trzy w wersji W R, ale nazwany został po prostu W R M. I jak się porusza? No powiem Wam, że no oczywiście porusza się świetnie. To, to tego chyba tutaj nikt by się nie spodziewał innej, innej opcji niż to, żeby kostka nie poruszała się świetnie. Ale co Wam mogę powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć, że kostka na pewno, przynajmniej po wyjęciu z pudełka, totalnie inaczej porusza się niż mój WeiLong G T S trzy M. A niby to jest praktycznie ta sama kostka, a jednak czuć tutaj znaczną różnicę. Oczywiście jest to też kwestia regulacji, ponieważ jeśli się nie mylę, bazowo, bazowo tak, tu jest na zero przeskoków ustawione, możemy to dokręcić. Ja troszkę mojego G T S-a trzy M, na którym układam, jest moją główną kostką, mam wyregulowanego pod siebie, to znaczy mam o trzy skoki przesunięte to niebieskie plus śrubę skręconą o jeden, ale również da się poczuć, że jeśli są tu chyba słabsze magnesy, kostka nadal potrafi zrobić R osiem, czy podwójną warstwą, o proszę bardzo.
Ale rzeczywiście, no przyznaję, że porusza się inaczej od mojej aktualnej kostki. Zrobimy sobie jednego solwa jako taki pokaz umiejętności kostki, chociaż też zawsze wygodniej by mi się układało po prostu siedząc przy biurku, a nie mając między sobą a kostką kamerę. Ale coś tam byłem Wam w stanie pokazać. No i dobra, ostatnia rzecz, ostatni produkt dzisiejszego unboxingu. Widzę, że już się rozgadałem naprawdę nieźle. Ile to mamy? piętnaście minut widzę u siebie. Plus jeszcze intro, które było, no, dwadzieścia minut unboxingu na pięć kostek. Brawo ty, Radku, brawo ty. Otwieramy Gana. Ostatnio przez wielu tak wyczekiwana kostka. Tak się pytaliście, tak się pytaliście. Znowu sprawdźmy zagospodarowanie pudełka. Mamy samego Gana w tym miejscu. W środku jest karta. Ładna karta, możemy się pochwalić, że jesteśmy posiadaczami Gana. Jest to w środku włożone, jest kostka w pudełku. Pozwólcie, że ja po prostu ją sobie z tego pudełka wyciągnę. Od razu to zapakuję z powrotem. I jest to pudełeczko. W tym pudełeczku pewnie są i inne gesy, i magnesy. Gesy, magnesy, troszkę się rymuje, ale miałem oczywiście rację. Są gesy i są magnesy. Do tego mamy Your Ultimate P B Renewer, Renewer. Mamy jakieś instrukcje, papierki, które nas zbytnio nie interesują. Przynajmniej mnie. Co jest takiego ważnego w tym Ganie X? Dlaczego on taki został rozpromowany? Jest to dobra kość oczywiście, ale przede wszystkim, poza tym co widzieliśmy w poprzednich Ganach, czyli system gesów, zmiennych nakładek zamiast śruby, tutaj gwint wystaje z samego krzyżaka i na ten gwint takie nakładki są nakręcane z różną siłą sprężyn. Kolor reprezentuje siłę tych sprężyn, ich, a raczej ich twardość, bo samo dokręcenie nasze też będzie regulowało siłę nacisku, jaki na nie jest wywierany. Ale tu mamy też takie tubki z magnesami. Białe, czyli wersja bez magnesów, żółte i zielone. Zaraz Wam pokażę, jakby ktoś nie wiedział, czym jest Gan trzy pięć sześć X, zaraz Wam pokażę wnętrze. Spróbujemy się dostać do wnętrza kostki i pokażę Wam, o co tak naprawdę chodzi. Chociaż nawet bez rozbierania damy radę to zrobić. Zanim zrobię jakieś ruchy. W środku, jak widzicie, tam jest magnes. One są też na narożnikach, te magnesy. Są magnesy w narożnikach, ale tutaj przede wszystkim macie magnesy w krawędziach. Jak to działa? Możemy sobie taki magnes, który jest w krawędzi, wymienić. Ja już to zauważyłem przy unboxingu Gana trzy pięć cztery M. Już wtedy miałem podejrzenie, że kurczę, tak to wygląda, jakby te magnesy miały być wymienialne. I tak rzeczywiście jest. Możemy sobie po prostu tą tubkę tutaj wcisnąć, dzięki czemu wymieniamy magnes na nowy. Mamy teraz zielone magnesy, one są chyba mocniejsze, chociaż nie, te białe są najmocniejsze z tego co kojarzę. Zresztą nie kojarzę dobrze. Ale wróćmy do tej tubki, niech będzie Niech będzie tak samo. Czekajcie, pyk. Wkładam tą, zielone wychodzi. Także można sobie bardzo szybko zmienić moc tych magnesów. Na razie z tego co wiem są trzy wersje. Żółte, zielone, przezroczyste, czyli czy tam białe. No i wersja bez magnesów, bo oczywiście możemy się ich pozbyć. Nikt nas tutaj nie skazuje na magnesy. A teraz sama kość. Słuchajcie, bo to Was chyba interesuje. Jest tu oczywiście płynność gana. Jest tutaj fakt, że kostka jest mega cicha. To zawsze było świetne w ganach, że to były naprawdę ciche kostki, bo porównajcie sobie to. Permutację T zrobię. A porównajcie sobie to. Permutacja T, permutacja T. Znaczna różnica. Ale co do samej kostki, no powiem Wam szczerze, że po wyjęciu z pudełka nie jest to kostka, którą bym powiedział, wow, muszę to mieć, rozumiem, czemu ta kostka kosztuje trzysta złotych, bo w zasadzie jedna trzecia wartości tej paczki to jest ten gun. Eee, Okej, no jest to dobra kość, ale nie czuję tutaj takiego efektu po wyjęciu z pudełka, że jest, to jest najlepsza kostka na świecie. Nie żałuję tego, że wydałem trzysta złotych, gdy mogłem wydać sto na na przykład Yuxina Little Magic. Nie ma tego, ale z drugiej strony przypominam, że G U N jest to kostka w dużej wersji do it yourself. Jest to kostka dla osób, które lubią bawić się w regulację, które lubią dostosować kostkę do własnych potrzeb. I ta kostka po wyjęciu z pudełka jest dobrą kostką, przyznaję, jest dobrą kostką, aczkolwiek wiedząc, że kosztuje trzysta złotych, no można czuć się zawiedzionym. Jednak ta kostka tak naprawdę rozwija skrzydła dopiero gdy zaczniemy się nią bawić. Gdy wymienimy gesy na takie, które nas interesują, gdy pobawimy się w wymianę magnesów, gdy wyregulujemy ją pod siebie, daje ona nam bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o dostosowanie kostki do naszych indywidualnych potrzeb. Na pewno przyjrzę się jej bardziej. Sprawdźmy też jeszcze, jeśli chodzi o środek, jak to jest, bo wiem, że jest jakiś... Są dwie wersje regulacji, jest to I P G V pięć tutaj, ale jest też wersja numerical. I teraz tak, tu z tego co widzę jest to standardowe chyba dokręcanie kostki, bo jest też ta wer-, jedna z wersji wiem, że miała takie przeskoki, to znaczy wiem, że powstały dwie wersje i jedna z wersji pozwalała na kilka tylko stopni, nie miała takiego peł-, pełnych możliwości regulacji, a pozwalała tylko przeskakiwać co ileś. Sprawdźmy, jak jest z tą wersją, czy to jest normalna, najzwyklejsza w świecie regulacja. Tak, to jest normalna, najzwyklejsza w świecie regulacja, czyli prawdopodobnie to ten numerical... O, sorry, bo ruszyłem chyba statywem. To ten numerical jest tak naprawdę chyba tą drugą wersją, która niby miała ułatwiać regulację, a chyba z tego co kojarzę, no ostatecznie nie została zbyt ciepło przyjęta przez speedcuberów i została uznana za tą gorszą wersję. A wiem, że ten numerical jest droższy, przynajmniej na strefie kostek kosztuje Kosztuje w chwili obecnej no pięćdziesiąt złotych więcej. W sumie właśnie, no jesteśmy na niebieskim tle, a unboxing ze strefy kostek, ale to dlatego, że zapomniałem właśnie w zawierciu nie mam tełu. Miałem tylko niebieskie przyklejone, zapomniałem o żółtym. No ale wiecie, że jest ze strefy kostek, bo tu macie logo. Także nic was chyba nie zmyli. No i co, to by było wszystko w tym unboxingu. Zgodnie z tym, jak mnie prosiliście, jest Gan trzy pięć sześć X, jest też WeiLong W R M, jest siedem na siedem Spark, jest pięć na pięć Little Magic magnetyczna i skrytka od Yuxina. Fajne pięć kostek, w sumie, tak jak mówiłem, wartość to jest chyba dziewięćset złotych, także prawie tysiak za zaledwie pięć kostek. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego unboxingu, a że będziecie jeszcze bardziej zadowoleni z recenzji, bo oczywiście wszystkie te pięć produktów sobie w najbliższym czasie zrecenzujemy. Także co, widzimy się już niedługo w następnych filmach speedcubingowych, kostkowych i oczywiście też innych. Także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!